Hejka widzowie, dzisiaj witam was na moim kanale Oczko 123. No i to jest odcinek jak właśnie moja rodzinka idzie właśnie na to targowisko. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. No i nie przedłużając, zaczynajmy. No i już nie przedłużając, zaczynajmy. A no dobra. O, hej ciocia. No hejka, hejka. A tam jest babcia. No tam babcia jeszcze tu pracuje. No, jeszcze wujek. Może dziadek nawet tam jest, nie wiem. Proszę się tykać. Boże. Przyjdziecie tu na zupkę? Nie, nie mamy ochoty. No nie mamy. O, możecie się przesunąć. A to nie wybije. A, Boże, chodź tu. Ej. Szybko uciekamy przez płot. Uciekamy przez płot. Pół. Boże. Pum, pum. Ja też. Pum. Ja też. Pum. Na kolejkę uciekam. No. Hej babcia! O, cześć! No moje drewienko małe. O, Kaja, co to tak, ale w humorze? Co? Co? W jakim humorze, mamo? W sensie, babciu, może. No hej, mamo, no cześć. No cześć, cześć, cześć. Cześć, Jagoda. Mama mi sobie to nie zaki... Tak. A weźcie se za darmo. Jest. Nie żyje. Fuj, tata! Spada. No właśnie. Ej, ja was trzymam. Chodź. Ej! Bela! Znaczy się Kaja. Dobra, dobra. Chodźmy na to. A do kiedy tu będziemy? Do później. Co?
Ej, mamo, możemy tę pizzę? No nie wiem. O, hej Maja. Hejka, właśnie przedstawiam wam was widzom. <laughs> No. Widzowie, pamiętajcie. Widzowie, pamiętajcie. Pamiętajcie. Piszcie w komentarzach propozycje. Jednak na poście nie możecie pisać, bo mam wyłączony post. Ale komentarze mam włączone, więc bez problemu piszcie coś tam. Ech, to już dobrze. Możesz mi te okulary? No masz. Nic. Dobra, idziemy dalej. Siema. No siema. O, wuja! No hej. A był tu dziadek? Był, ale pojechał do domu. A, on zawsze... Tam on zawsze jeździ do tych Niemiec. No bo on mieszka w Niemiec. Nie mówię po niemiecku, więc dziewczynki go nie rozumiem. Tylko umiem mówić cześć, skarbie. W sensie, cześć, skarbie, Pola, Nela, Lena. Pola, Nela, Lena. Tylko takie słowa mówi. Mhm. Ej, chodźmy tam. Ale czemu? Bo tam. No dobra. Ja chcę to zjeść. No to chodź. No sushi. Hej. Hej, prababciu. No cześć, cześć. Co wam ugotować? No nie wiem w sumie. Może chcecie sushi? Sushi? No tak, jest bardzo dobre. Się zastanowię. No ja też. Dobra, bierzemy sushi. No. I to już macie przygotowane. A co do picia? Nie wiem, kole. No kole. Dobra. Pik, pik. Kola, kola. Siadajcie, dziewczynki. Zjadłyście tego lizaka? Tak, zjadłyśmy. No to siadajcie. Dajcie to po prostu najedzcie. Bo potem nie będę wam kolacji robiła. No dobra, no dobra. A jak my zawsze jemy i popijamy, no wiem. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobre to było. No. I babcia, odłożyć to? Tak, już odłożę. Zawsze się przyda. W sumie się już nie przyda. Okej. A te pałeczki? Te. Przepraszam, widzowie, za moje psy. Dobra, kola. Stukamy się? No. Pim, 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 pim. A, spadło. O nie, spadło.
Nie wolno, na plaży, na plaży.
Spokojnie, naleję ci. Kolejnego ci naleję. Dzięki. Niam, niam, niam. Oddawaj mi kiełbasę. Ej, no zostaw. O, dobra, sorry. Gop. Dobra, ta kola zero. Ona jest zero. Przynajmniej nie gazowana. A może wam coś nalać? Nie, my już przed chwilą piłyśmy. Dobra, chodźcie, dziewczynki. Tata, trzymaj nas. Chwila, gdzie jest? A w ogóle zauważyliście, że nie ma tej, jak ona się nazywała? Kaja. Kai? Ej, no właśnie, gdzie ona jest? Kaja! Kaja! <laughs> Ale to było śmieszne, widziałaś to? A dobra, nieważne, że to mój budzik. Dziwne, że go nastawiło mi się. Aha, no, nic nie szkodzi. No, fajnie. Fajnie się bawi. Ej, może sobie coś zamówimy, bo ja mam kartę. Ja mam 10 tysięcy złotych. Milion. Skąd? Nie wiem, żebrakowałam na ulicy. <laughs> Udawałam, że idę do ciebie. <laughs> To było śmieszne. Dzień dobry, poprosimy takie dwa zestawy. Dobrze. Masz. I burger. Kinego. O, tu została tacka.
Nie no, to co ty, stara, wymyśliłaś, to było w sobie fajne. No, aż płakać się chce. No, czad. Czad to jest. No. Dawaj tego burgera, gościu, i nie gadaj. No dobra. 10 zł. Kartą. Pipu. Działa. Zawsze wszystko pod ręką. Ej, chodź do tego. Tylko weźmy sobie ketchup. Ketchup. Chodź, idziemy. I czekaj, bo mama do mnie dzwoni. Co, mamo? Gdzie jesteś? No na tym targu. A z kim jesteś? No z Kają. Aha, dobra, Maja, słuchaj. I o 22 możesz wrócić. Dzięki. Ej, wiesz, ja też do 22 zostaję? Co? Ej, mamo, bo akurat Kaja też zostaje do 22. Ale to się tam wybawicie, co nie? No. Pozdrawiam cię, ciociu. O, dziękuję. Pa. A co robicie teraz? Teraz jemy sobie te burgera i frytki. Aha, dobra. A skąd macie pieniądze? Nie, bo Kaja ma milion na karcie. Co? No? No i takie. Dobra, pa. No pa. O. O nie, rozładował się. Dobra. Położę go tutaj. Przecież mi go nie zabierze. Pod stołem połóż. No. Ale fajnie, że będziemy razem się bawić tutaj. A może, ej, a może, bo tu zawsze są imprezy takie i strzelają tutaj zawsze fajerwerki, tak było. No jak jest 21, to zawsze tak jest. No to może zostaniemy. No przecież zostajemy. Aha, Boże, sorry. Więc. Po gogo, gogo. Zabierzmy sobie to do domu. No, może nam się przyda.
Co to się od Janie Pawła? Ketchup spakowałem do tego i przez to wyrzuciłem go do śmieci. A to był plastik, a to jest papieru. No dobra, nieważne. Ej, dobra, trochę sobie posolę buzię. Czemu? Bo zawsze odciągają wtedy od komary. Serio? No. A, nie, sol tylko pieprz. I najpierw sól. Musisz 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i wtedy dwa to. W sensie trzy, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, no dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale musisz tak powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Patrz, tu komary latają, zbliżę się do nich. Patrz, jak sobie normalnie ten. No, ale zaje fajne. Ja też olo. Tylko to małym kaszajanom tego nie. Trochę głupie. Bardzo głupie. Ej, Kaja, nie bądź taka. No dobra, Maja. No co? Nic, jajco. Dobra, nie. Nie. Ej, co ty taką minę zrobiłeś? Nic, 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 nic. Nie, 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 nic, nie, nie, nic, nic, nic. Nie, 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 nic. A, B, C, D, Edward A, W, F, S, C, S, O, B, C, D, W, F, S. Przepraszam was, widzowie. Ej, ej, mam pomysł. Co? Idziemy. Ej, chodźmy tam za płot. No. Tam za płot chodźmy. To jest fajnie. No, to jest plac zabaw. Taki dla dorosłych. No. Dobra, chodź, bo to jest plac zabaw dla dorosłych. O, chodź na huśtawki. No, na szczęście nie ma tej dziecięcej. No, bo to jest dla dorosłych. No wiem, przecież nie jestem głupia. No dobra, chodź. Jest Kaja. Kaja! Kaja!
Nie wiem. Mnie się kręci. No właśnie. Ja zjem. No tata, mama jeszcze do ciebie. <laughs> Coś mi to robi. Chyba. Dobra, idziemy do domu, pewnie przyjdzie. No. Jeszcze idziemy tam do parku. No. 3 4, 10, 5 godzin później po parku. Już ciemno. Dobra, podobno tu robią imprezki o tej godzinie. No. Uwaga, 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 uwaga! Dzisiaj będzie wyrobiona imprezka. I zaczynamy, baby. It's kinda crazy. 50 minut, godzina, 3 godziny później po imprezce. Dobra, słuchajcie, to koniec już imprezki. Wpadajcie w poniedziałek. Już światła gasną. Dobra, już zamykamy. Już zamykamy. Ale super się tańczyło. No. No. Fajnie. Fajnie. Baby. It's getting crazy. She's a... To nie mogę ci buziaka dać. Nie wiem. Po prostu zabiorę sobie Słodki jest ten nasz Leoś. Ojej, czapeczkę ci muszę założyć, bo ci jest zimno. Czekaj. Rzucasz? Co ty rzucisz? Nie? Przecież nie jestem głupi, ale nie jestem głupia. Dobra, nie rzucaj. Mamo, jaki ten Leoś nasz jest słodki. No.
Może baby shower. Dobra, idziemy. Jakby co, widzowie, to było jakby ten, co mają teraz Leosia, to są po prostu jeden dzień później to był jakby. No bo musiała go urodzić. No wiecie, nie? Dobra, idziemy. Chyba. It's kinda crazy. Dobra. A skąd ty, jak ty to otworzyłeś? No z telefonu aplikację mam. Aha. Ale teraz nie muszę. No. Sobie fajną masz tę aplikację. No wiem. Leoś sobie śpi na chwilkę go tu. Nie bój się. Czekaj. Przebierzcie się, dziewczyny. Baby. It's kinda crazy! Crazy! Dziewczyny, nie jesteście czy tam. Tylko idźcie do pokoju. A do tego my też musimy się już iść kłaść. Jutro macie przecież wolne, bo są wakacje jutro. No idziemy. Więc nie musicie się myć. It's kinda crazy. It's beautiful. Everybody tell 'em. Dziewczyny, co wy odpierdolą? Cicho, tato! Sobie bądźcie cicho, bo Leosia. Ej, gdzie jest Leosia czapka? Chyba tam. Ale trudno. No właśnie, trudno. I połóżmy Leosie do spania. Dobra, i nie ma. Nie. Chodź, idziemy. Jeszcze Kaj nie ma. No, na szczęście. Dobra, ale się krapeciki idą już spać. Bo są przemęczone. Dobra, my też już idźmy spać. No, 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 no. No, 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 no. Dobra, idę Leosia kłaść. Boże, jaki ty słodziutki jesteś. Chodź ci taką bajeczkę usypiającą. Albo nie.
Dobra, zgaszę te wszystkie światła, sprawdzę. Tu, dobra. Jest. Dobrze? Idziesz? Uciekaj, zgaszę światło. Zapalmy tylko to. No. Ja sobie to zapalę, bo to można też zrobić. No dobra. O, jakie słodziaki. Czekaj, ale szkoda, a zapomniałam. Masz ten kocyk. Dziewczynki, co wy robicie? Kogo bierzemy? No właśnie, bierzemy kołdrę. Okej. Może co ta kołdra jakaś niechodzona jest, czy co? Nie wiem, nie pytaj. Nie wiem. Dobra, dziewczynki, na pewno chcecie te lampki? Tak. Dobra, cicho, bo Leo śpi. No. Na pewno Kaja przyjdzie. <laughs> Dobra. Wyślij. A ty gdzie masz piżamę? Czekajcie. I tu mam przecież piżamę. Uspokój się. A ty, to nie jest twoja piżama, to jest twoja bluzka. To gdzie mam piżamę? Nie wiem. Tu masz piżamę. Dobra, chodź. Odsuń się ode mnie, człowieku. No dobrze. No dobrze, dobrze. Ale sobie coś. Nie, bo to razi. No dobra. No i no i widzowie, to by było tyle dzisiaj. No i dziękuję wam, że oglądacie te filmiki. Ja bardzo jestem wdzięczna. No i mam nadzieję, że się spodobał ten odcinek. No i pa! No i pa!